Od kilku dni w Pisarzowicach, w murach dawnego kościoła ewangelickiego, trwa wyjątkowe przedsięwzięcie. Kilkudziesięcioosobowa ekipa Teatru Telewizji TVP realizuje tu zdjęcia do spektaklu Matka Joanna od Aniołów w reżyserii Weroniki Szczawińskiej, opartego na opowiadaniu Jarosława Iwaszkiewicza. Historia adaptacji dzieła Iwaszkiewicza jest długa. W latach 60. powstał głośny film Jerzego Kawalerowicza, uznawany dziś za klasykę kina. Teraz Teatr Telewizji sięga po tę samą literacką inspirację, ale w formie współczesnego spektaklu telewizyjnego. Zdjęcia w Pisarzowicach potrwają do początku września.
Była propozycja telewizji warszawskiej, żeby nagrać sztukę według książki Iwaszkiewicza Matka Joanna od Aniołów. Taki film powstał w 60. latach. Jest to klasyka, a teraz będzie sztuka teatralna nowoczesna. Zespół filmowy realizuje tutaj już pierwsze zdjęcia od raptem 3-4 dni. Zdjęcia potrwają do 2, do 3 września. Na potrzeby filmu musieliśmy wystawić ławki, które zostały odzyskane z kościoła katolickiego w Mąkoszycach, a które zostały przechowywane tam od lat 50. Ciekawa forma tych ławek polega właśnie na tym, że ławki miały być w ogóle zniszczone, miały być spalone. Jakby w żadnym wypadku <clears throat> oryginalne ławki, które mają 123 lata, muszą wrócić do tego miejsca.
Historia świątyni sięga końca XIX wieku. Budynek zaprojektował berliński architekt Arnold Hartmann z fundacji księcia Gustawa von Birona z Sycowa. Kościół powstał dla upamiętnienia tragicznie zmarłego syna księcia, Wilhelma, który uległ wypadkowi podczas jazdy konnej właśnie w Pisarzowicach. Do 1945 roku służył miejscowej społeczności ewangelickiej. Po wojnie przeszedł pod zarząd Skarbu Państwa, a w latach 80. znalazł się pod opieką konserwatora zabytków. Przez dziesięciolecia niszczał, strzegła go jedynie tabliczka zakaz wstępu. Sytuacja zmieniła się dopiero kilka lat temu, kiedy obiekt kupił Roman Wolski.
Od samego początku zostało tutaj usuniętych przeszło 380 ton gruzu. Zostało usuniętych 125 drzew, które były samosiejkami od czasów powojennych. Została odgruzowana studnia, z którą były legendy związane, że to jest, z tej studni było niby przejście podziemne do zamku w Sycowie, że była zgromadzona broń, że inne cuda i tak dalej. Okazało się, że nie, że to jest studnia po prostu drenażowa. Co metr jest drenaż, studnia ma 3 metry 40 centymetrów. Sam ją osobiście odgruzowałem.
Po to została wybudowana, żeby w krypcie nie stała woda.
W ostatnim czasie obiekt ożył, a to za sprawą kilkudziesięcioosobowej ekipy Teatru Telewizji TVP, która realizuje na terenie dawnego kościoła zdjęcia do spektaklu Matka Joanna od Aniołów na podstawie opowiadania Jarosława Iwaszkiewicza. Skąd wybór tego miejsca? Reżyserka Weronika Szczawińska przyznaje, że od początku zależało jej na odnalezieniu zdesakralizowanego kościoła, miejsca, które nie pełni już funkcji sakralnych, ale zachowało pamięć o przeszłości.
Od początku, kiedy myśleliśmy o wystawieniu w Teatrze Telewizji Matki Joanny od Aniołów, szukaliśmy razem ze współtwórcami, współtwórczyniami tego przedsięwzięcia, no właśnie obiektu, który byłby zdesakralizowanym kościołem, kaplicą, takim miejscem, którym nie jest już miejscem kultu, ale ma w sobie jego pamięć. I tutaj w tych poszukiwaniach towarzyszyła nam od pewnego momentu Dominika Tomczyk, która zawodowo zajmuje się poszukiwaniem właśnie takich miejsc. I kiedy jechaliśmy obejrzeć zupełnie inny obiekt, jechaliśmy do Goszcza, Dominika zaproponowała, żebyśmy po drodze przystanęli też w Pisarzowicach, bo już chyba kilka czy kilkanaście lat temu nawet kręciła tutaj epizod filmu w reżyserii Barbary Sass. No i podjechaliśmy tutaj po drodze, no i to miejsce zrobiło na nas od razu ogromne wrażenie, ze względu nie tylko na to szaleństwo architektoniczne, wydobyte też dzięki właścicielowi, który jakby bardzo mocno pracuje nad renowacją tego kościoła, ale też takie niezwykłe położenie, to znaczy zestawienie tego pisarzowickiego kościółka, dawnego kościoła z lasami, które tutaj są, z polami, też bardzo nam pasowało do tematu, jakim jest takie napięcie pomiędzy naturą a pewnymi normami kulturowymi, które na siebie nakładamy. No a wnętrze to jest w ogóle już taka, to jest takie naprawdę taki raj dla operatorów, to znaczy kolory, faktury, cegły porośnięte porostami, zielenią, ilość detali architektonicznych. Więc od początku wiedzieliśmy, że to miejsce pozwoli nam stworzyć piękny plener, ale też znaleźć bardzo wiele ciekawych ujęć we wnętrzu. No i oczywiście taka perspektywa spędzenia tygodnia w sierpniu spokojnie, w skupieniu, w miłym miejscu też była dla nas ważna.
Matka Joanna od Aniołów to historia osnuta na faktach z XVII wieku. Opowiada o rzekomym opętaniu zakonnic z klasztoru w Ludyniu i o księdzu Surynie, który podejmuje próbę egzorcyzmów, jednocześnie zmagając się z własnymi wątpliwościami i pokusami.
To opowiadanie było wielokrotnie wystawiane w teatrze, czy ekranizowane oczywiście, ma taką długą tradycję za sobą. Natomiast jak szukałam jakiejś propozycji dla teatru telewizji, to pomyślałam, że bardzo chciałabym mieć coś, co ma ważny współczesny temat, bo widownia teatru telewizji jest ogromną widownią, więc chciałabym z nią rozmawiać na poważne tematy. A z drugiej strony chciałabym znaleźć coś, co ma w sobie wpisaną możliwość zabawy konwencją, gatunkiem, tak jak tutaj bawimy się samym teatrem i I trochę obrazem filmowym, no właśnie tworząc taką formalną mieszankę. A Matka Joanna jako taka historyczna opowieść o być może opętanych zakonnicach, bo to jest bardzo duży znak zapytania, to czy one są opętane, czy co tak naprawdę one w tym klasztorze wyprawiają. Wydawało mi się dostarczyć z jednej strony właśnie takiego dobrego pretekstu do potraktowania tego opowiadania może bardziej popkulturowo, to znaczy właśnie do tej zabawy konwencją, a z drugiej strony to jest opowiadanie, które ma w siebie wpisane takie potężne pytanie o wolność, o wolność też w obrębie takich norm, które społeczeństwo nakłada na przykład na kobiety. Postać centralna dla tego opowiadania księdza Suryna bardzo mocno rymuje mi się z takimi tematami, o których współcześnie rozmawiamy w kontekście tak zwanego kryzysu męskości, czy takiej próby redefinicji. Czyli trochę mamy bardzo silną, a bardzo uwięzioną kobietę w centrum tego opowiadania i inne kobiety i dosyć zagubionego mężczyznę, który myśli, że jej pomoże, nawet jeśli ona tego nie będzie chciała. Brzmi znajomo, to znaczy brzmi jak takie nieporozumienie, z którym mamy dosyć dużo do czynienia współcześnie.
Efekty pracy ekipy Teatru Telewizji TVP widzowie będą mogli zobaczyć w programie pierwszym Telewizji Polskiej. Emisja planowana jest najpóźniej na koniec stycznia przyszłego roku.